Imperator z dodatkiem Heirs of Alexander, rozgrywka Seleukid Empire, jest rok pięćset dwudziesty dziewiąty. Na tronie zasiada niestety, albo stety, Antichos trzeci Seleukid w wieku trzynastu lat, więc jego, ja bym określił, prawa dyplomatyczne są w jakiś sposób bardzo, bardzo ograniczone. Jedynie co można w tej chwili, to można mu przydzielić jakiegoś tutora, ale niestety tu widzę, że, że raczej, raczej, raczej z tego zrezygnuję. I co więcej, no, film będzie dotyczył przede wszystkim, tylko i wyłącznie przede wszystkim w, tej, w tym etapie zapisu będzie dotyczył, będzie dotyczył budowy Great Wonders. Great Wonders, czyli, czyli wielkie, wielkie cuda architektoniczne, które można sobie stawiać czy budować w, w, w imperium, w którym rozgrywkę prowadzimy. No i jest on, są one dostępne również ad hoc, nie wiem czy we wszystkich, w każdym razie w tych takich najważniejszych, głównych, głównych państw do rozrywki na pewno są. I tutaj mamy oczywiście już trzeci, między trzecim a czwartym, prawie czwarty poziom osiągnął, tak zwany Gardens of Babylon, i on zapewnia takie, takie bonifikatory na tym poziomie prestiżu, czym, czym oczywiście wcześniej były troszeczkę mniejsze, no ale w tej chwili tak to wygląda, że po prostu już mają, mają taki, taki bonus, czyli budowla w pełni dojrzała, więc <laughs> nie ma co ukrywać, że pora, żeby wybudować jakąś następną. Jak się do tego zabrać? No prosta sprawa, trzeba przede wszystkim znaleźć odpowiedni materiał, dlatego nie brakuje, jeżeli ma się jakieś państwo, się nim zarządza, no może nie będzie miód, czy załóżmy jakiś, jakiś grain, tylko po prostu coś, coś, coś twardszego typu iron, marble, glass też nie, bo raczej to się po prostu popęka, popękałoby to wszystko. Ja oczywiście, żeby być tutaj bardziej taki już bym określił stricte, stricte jeżeli chodzi o kontekst historyczny i taki, taki bardziej bym określił gameplayowy, postanowiłem, że sobie, że, że wybuduję, <clears throat> że wybuduję tego wielkiego, taki wielki cud architektoniczny w Persepolis. No jakie są warunki? No przede wszystkim tak, trzeba mieć po prostu jakiś, jakiś materiał do tego, czyli tutaj widzę, że tutaj mamy tak, elephants, glass, glass, livestock i takie przede wszystkim, no prawdopodobnie w tej prowincji mamy oczywiście tutaj słonie, czyli kość słoniowa, precious, precious metals i oczywiście stone'u aż, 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 aż za dużo. I, i tak to mniej więcej wygląda. No to szukamy sobie, żeby tutaj Persepolis, ale oczywiście można również w settlemencie wybudować, nic nie stoi na przeszkodzie. O, tutaj można kliknąć i, i wejść, ale myślę, że wybuduję to w, w, w Persepolis, w miejscu, gdzie, gdzie została zniszczona świątynia i spalona przez ekipę Aleksandra Wielkiego.
Więc wchodzę sobie tutaj, mam tutaj innego slota, jakby nie było, to bym nie mógł. Wybieram sobie, wybieram sobie tutaj Great Wonders, no i oczywiście mam tutaj zakładki, tutaj sobie generować można sobie nazwę. Spire nie, może Column Persepolis, żeby to było zgodne już po prostu z, z miejscem, w którym będzie wbudowany. Ja tutaj sobie już wcześniej po, poustawiałem mniej więcej, jeżeli chodzi o, o tutaj o te zakładki. No i mamy trzy poziomy, top, middle i base. No i nad każdym poziomem można sobie ustawić, jak to ma wyglądać. To ma być takie, czy Contagraph, czy Window, to ja sobie ustawiam, że takie, takie bardziej strzeliste, przypominające pewne wieżyczki, jak się przejeżdża przez, przez, przez na przykład w niektórych miejscach w, w, w kraju, to można dostrzec takie spiczaste, duże budynki. No i tutaj oczywiście jest materiał dla każdego, tutaj para, Paros Lighthouse, to sobie można zbudować, no nawet, nawet nieźle to wygląda. I myślę, że bardziej tak, tak egzotycznie. No i tutaj oczywiście base, polygon base, można sobie zmienić od takie albo takie, ale ja zostawię sobie polygon base. No i tutaj oczywiście wybieramy, tutaj jest kwota, jaka, jaką trzeba po prostu na, od razu na początku wydać. Po prostu trzeba ją mieć, żeby po prostu zbudować. Koszt wpływów jeszcze nie jest ustalony i oczywiście jak to będzie długo trwało. Dodatkowo widać, że tutaj jest poziom pierwszy, drugi, trzeci, między pierwszy, zero, pierwszy, drugi, trzeci i czwarty poziom. To jest maksymalny poziom, który już osiąga maksymalny prestiż, ta, ta, ta budowla osiąga. W tej chwili to jest zaznaczone sześćdziesiąt sześćdziesiąt trzy przecinek trzy. W zależności od tego, czy jaki materiał użyjemy, na przykład jeżeli bym tutaj użył sobie wood, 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 no to oczywiście, tak jak widać, prestiż jest dwadzieścia sześć procent no i, i dwadzieścia sześć punktów i jest on w ogóle praktycznie, no jest po prostu o jakiś tam czas po prostu będzie miał słabszy efekt, do efektu zaraz przejdę tutaj. Więc ja sobie ustawię może na tej zasadzie, tutaj oczywiście czegoś tu brakuje, drewna nie ma, żeby to wybudować, więc weźmiemy sobie tak, to był silver, z tego co kojarzę, silver. Yy, tutaj oczywiście nie mogę użyć drewna, więc sobie nie będę go używał. Muszę drewno całkowicie wyłączyć. Marble, silver, silver, kupa nie może być tak, ivory. O, udało się. Czyli mamy, mamy, jeżeli chodzi o window, to mamy ze złota, żeby pięknie błyszczało. Jeżeli chodzi o, o Steep Tower, czyli middle, mamy, mamy kość i oczywiście tutaj mamy silver. Czy można byłoby z czegoś lepszego tutaj zbudować? Mamy tutaj trzy. No i oczywiście jak widać, bo jak przełączałem, w tej chwili już jest na trzecim poziomie, więc wartość efektu będzie na trzecim poziomie, zaraz tutaj będą efekty. Może ja to zostawię, bo co mogę więcej tutaj zrobić? Ivory będzie szybciej.
Rzeczywiście będzie szybciej. Ivory to będzie trzeci, między drugim a trzecim. A gold. Gold. Stone to nie. Tak nie, gold. Silver. Ivory, będzie ivory. I tutaj jeszcze zaryzykuję, popsikam, popstykam. O! Materiały są, więc można budować. Są. Myślę, że taki, taki zestaw będzie najlepszy. Czyli silver, ivory, ivory. Czyli dobrze, że są słonie i że, że można ewentualnie skorzystać z ich dobrodziejstwa. No i tak to mniej więcej będzie wyglądało. Tutaj sobie można wpisać własną nazwę. Może tak zostawię, nie będę tutaj nic kombinował. No jeszcze jedna taka uwaga, tutaj widzę, że są zakładki, to jest, to jest wieża, tutaj mamy buildings. Mógłby wyglądać tak, też sobie tutaj można pozmieniać. Tu mamy oczywiście piramidę i tu mamy temples, ale już widać, że po prostu jest coraz drożej i na każdym poziomie i w zależności od tego, jak się wybiera na przykład na, na piramidę, jakie materiały, które są tu myślę stone, to po prostu też będzie cena bardzo duża. Ja tego nie będę robił, bo po prostu nie będę się rozwodził takimi rzeczami, to są takie rzeczy po prostu szkolne. Teraz przejdę do efektów. Ja sobie tutaj oczywiście wybrałem specjalne swoje efekty, które, które będą użyte. No i te efekty, które trzeba po prostu zbadać. Jednym z efektów, które trzeba byłoby zbadać, czyli zrezygnowałem z innych takich bardziej na przykład militarnych, to oczywiście wybrałem sobie Religious Education. Niech się mały uczy. I tutaj oczywiście to jest taki efekt, który, który dzieci między, między piątym a piętnastym. Roczna szansa to improve their stat wynosi cztery procent, to improve jeden i dwa procent to improve dwa. No czyli roczna, roczna szansa. I to jest zrobione jednorazowo, jednorazowo jest to zrobione. Czyli to jest tak, to jest mój pierwszy efekt. I jak widać, ten efekt już jest na drugim poziomie, z tego względu, że po prostu już tutaj już jest, ten budynek będzie wbudowany od razu na drugim poziomie, ze względu na materiały. Teraz sobie przejdę do drugiego efektu. To jest Religious, Religious Education dwa. Teraz przejdę sobie do drugiego efektu. Drugi efekt, no tutaj są już pewne, pewne są odkryte na przykład, można sobie tutaj od razu na kasę pójść i po prostu tutaj mieć pod dostatkiem. Ja sobie tutaj wybrałem na przykład Expanding Culture, też trzeba było pobadać. I tutaj oczywiście też od razu drugi poziom i mam tutaj na drugim poziomie, od razu będę miał modyfikator po wybudowaniu oczywiście, który będzie trwał tam <laughs> jakiś czas, pod conversion, pop conversion speed plus dwadzieścia procent i pop assimilation plus dwadzieścia procent, więc to myślę, że to jest bardzo, bardzo wskazane dla tak zróżnicowanego państwa, jakim jest Seleukid Empire.
No i oczywiście przechodzę do, trzecim, do trzeciego tutaj, do trzeciego efektu. Oczywiście mógłbym to może i zostawić, Population Growth, ale poszukam sobie tutaj, ja sobie tutaj taki specjalny, specjalny sobie tutaj znalazłem. Tym się zajmę następnie jakimś cudem, za jakiś, załóżmy, jak będę miał następnym razem jakąś kasę. Ja sobie oczywiście też trzeba, bo trzeba będzie zbadać Honored Leader, to chyba to jest w Civ, Civkach. Honored Leader i tutaj mamy pierwszy, drugi poziom i w drugim poziomie <clears throat> w drugim poziomie oczywiście jest efekt do integracji kultury, kultury zintegrowanej, Happiness i Monthly Ruler Popularity Gain plus zero przecinek dziesięć. Dlaczego tak? No nie będę teraz tutaj tego wyjaśniał. Um, Uważam, stwierdziłem, że tak, taki będzie pierwszy, bo myślę, że jeszcze może jeden wybuduję, bo nie będę wszystkiego wydawał na takie rzeczy. I tak to mniej więcej wygląda, więc kwota, jeżeli chodzi o te materiały, żeby zachować ten poziom tier, tier, tier dwa, tier trzy, trudno powiedzieć, to jest przedział, to jest pierwszy, drugi, to jest drugi, trzeci, czwarty, to już jest, no i tam to jest już, to już wyżej, to już jest czwarty poziom, już bardziej nie może nie większego prestiżu osiągnąć. I tutaj trzeba oczywiście dziewięćdziesiąt wpływów, czyli mam. Dni, ile będzie to trwało. No i tutaj jeszcze jest zakładka, że można sobie wybrać jakiegoś takiego nadzorcę, który będzie nad tym sprawował pieczę. I tutaj najlepiej sobie wybrać oczywiście <clears throat> kogoś z umiejętnościami wysokimi umiejętnościami Finezji, jak typowy gubernator. No i dodatkowo należałoby ewentualnie poszukać kogoś, kto ma oczywiście jakieś Great Wonders Construction, jakieś, jakieś punkty do, do właśnie do tego rodzaju rzeczy, co oczywiście przyspieszy proces. Ten ma pięć procent, ten ma plus dwa, Multi-Statesmanship plus zero przecinek dziesięć. To jest oczywiście charyzm, to niepotrzebne jest. Slave output, no to myślę, że tych dwóch, bo tych innych to tutaj raczej, tutaj są raczej, tutaj raczej są yy, Freeman Grade to nie, ten do niczego, ten się nie nadaje, plus dwa procent, prowincja to nie, to raczej do prowincji bym go wsadził, ten też nie, ten też nie, tego też nie chcę, czy może tamtych dwóch. No, bo tutaj są już na niższym poziomie, to na pewno będzie miało wpływ. Więc sobie wybieramy, ten jest dziewięć, ale ten nie będzie dwa i ten, i ten ma pięć. Najpierw, najpierw spróbuję wsadzić tego z dwa procent. No i oczywiście skrócił do tysiąc, dziesięć tysięcy dziewięćdziesiąt trzy dni. No i tu oczywiście w tej chwili prowincja Persis, czterdzieści osiem, tych, które są pierwsi, to są e, chyba niewolnicy, tribesmenów nie ma i, i Freemeni.
Konstruktywny minus czterdzieści ze względu na finezję, no i to w pięćset pięćdziesiątym siódmym, pięćset pięćdziesiątym siódmym roku będzie gotowe, dwudziestego siódmego februar. To jest ten, to jest tysiąc dziewięćdziesiąt trzy, a jakbym zrobił tego drugiego szpeca, tysiąc sześćdziesiąt trzy to jest ten. No, jeszcze krócej, jeszcze krócej. Tylko nie zwróciłem uwagi, czy to też zmienia ceny. Na pewno, na pewno czas. Ceny nie, no bo cena się ustaliła wcześniej. tysiąc dziewięćdziesiąt, jeszcze sprawdzę raz. Tego nie jestem pewny. Nie, tylko na czas wpływa, na czas. Więc biorę tego. Local Slave Output dziewięć tysięcy osiemset osiemdziesiąt jeden i to będzie gotowe bl, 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 yy, wcześniej na pięćset pięćdziesiąty szósty rok. No, czyli to będzie gotowe bardzo, bardzo, bardzo sprawnie. To już będzie ten etap, w którym pewnie będę już po wojnie z Egiptem. No i tak to mniej więcej wygląda. Oczywiście budynek od razu zostanie wybudowany na tym poziomie. Teraz oczywiście tutaj podejmuję decyzję Build Great Wonder. Tyle kasy, tyle wpływów. A i oczywiście tutaj, <clears throat> tutaj w zakładce jest pokazane The Tower of Persepolis. Jeszcze sobie tutaj muszę zobaczyć, jak to wygląda, bo tutaj nie są, są żadnych, tutaj nie ma umocnień, czy co? Góry są, czy co? Yy, tutaj pięć na dziewięć, yy, gdzie ja tutaj mam? Nie, no są tutaj. Tutaj jest, nie mogę więcej budować przy tym, przy tej infrastrukturze. No i tak to mniej więcej wygląda. No i oczywiście mniej więcej tak mniej więcej, jeżeli po jakimś, za jakiś czas trzeba będzie ewentualnie następny zbudować, żeby po prostu pewne, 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 pewne uwiecznić pewnie, pewne, pewne spuściznę, spuściznę cywilizacyjną. Myślę, że to wszystko. Ja w tej chwili jestem na etapie zapoznawania się tutaj z, z drugą wymaganą, z drugą wymaganą misją The Border, to the Border of the Egypt. No a i tutaj oczywiście będę musiał po prostu rozpocząć bitwę z, Egi-, z Egiptem. No, ale żeby to wszystko z-, tutaj po prostu połączyć i wreszcie może na koniec zrealizuję, bo po tej, po tej misji będzie, będą, przyjdą misje Seleukid, te Diadoici, które po prostu tutaj wprowadzają nowy sposób, y, kończ-, rozgrywki i od, od unifikacji, czy odbudowy państwa, y, Imperium Aleksandra Wielkiego. Czy nie wiem, czy to będzie na zasadzie klasycznej, że się zdobywa miejsca, które tam, bo tutaj można też na zasadzie klasycznej, y, gdzie to są tutaj te, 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 te blum, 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 gdzie już zapomniałem, overview, tutaj jest Re-, Re-, Reunited Alexander Empire, to można też na tej zasadzie robić, nie wiem, jak to będzie funkcjonowało, już nie mogę doczekać tej misji, ponieważ no, po-, prawdopodobnie jest ona bardzo wymagająca. Okej, myślę, że to będzie wszystko na tą chwilę. Może ewentualnie na pewno pojawią się jeszcze jakieś inne filmy z dziejów czy z rozgrywki Seleukid Empire. No w tej chwili czekam, jak, jak mały dorośnie i będzie miał wreszcie pełne, pełne prawa i zacznie tutaj po prostu <laughs> działać, bo, no, bo będzie po prostu jak najbardziej, Bo, bo zbliża się, zbliża się ten najważniejszy moment, czyli po prostu zbliżamy się do, do zasadniczej rozgrywki, po realizacji tej, tej właśnie misji. To trochę potrwa na pewno, bo to troszkę ta misja jest troszeczkę złożona. Na pewno sobie pierwszym razem tego nie zrobię, tam trzeba coś będzie pobudować, tu widzę, że trzeba po prostu yy, te tereny pozajmować, czyli same tutaj ten, ten, ten półwysep. No ale może się nie mieszka, żeby od razu tutaj zająć te tereny i jak najszybciej ich tutaj po prostu, jeżeli się da, skonwertować, asymilować, żeby mieć po prostu tutaj, tutaj mieć oczywiście odpowiedni lewis. Ja w tej chwili mam cztery grupy zintegrowane. Zintegrowałem sobie oczywiście Aromatic, czyli gdzieś ci tutaj są, tamtych po prostu staram się konwertować, ale idzie jak po, po, po grudzie. Tutaj to po prostu to jest przejęcie po tej, po tej hordzie. No i tak to wygląda, nie jest źle, no zobaczymy jak będzie w przyszłości. Myślę, że będzie wyśmienicie, jeden cud gotowy, no trzeba się zastanowić nad drugim. To wszystko, dziękuję.